Cześć, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. W tym odcinku gramy kolejną dziwną mapę na solo. Jak wiecie, gramy El Primo. Teraz pójdźmy na środek. Patrzcie teraz. Widzicie, ile tu jest skrzynek? Kurde, ale ja ginę. W tym momencie zginąłem. Fajnie. El Primo tutaj jest też dobry. Ale więc zagrajmy jeszcze jedną, dwie gry na odcinku, bo nie mam czasu nagrywać. Po prostu. I teraz zawsze się robi tak o. Niszczycie wszystkie skrzynki w jednej linii. Aha, teleportowało mnie, to super. I zginąłem. Dobra. Niestety, widzowie. Zrobimy jeszcze jedną grę. Ciężko, ciężko. I teraz jedyny idę. Jako jedyny. Czy się uda wygrać 1v1? Ja wychodzę, elo. Dobra, widzowie, więc może się uda. Specjalnie pootwieram tutaj, ale nie na tą strzelkę. Miał być 17 par cubów. Dobra, więc GG. Oj, oj, nie wyszło mu coś. Ojej, oj, nie wyszedł ult na Spike'a i mam luza. Udało się. Jaki fart. Fart, widzę, i nie trafiłem ultem. 18 power cube'ów. Rosa ginie. Maluza. 4 osoby. Wygramy, kończymy odcinek. GG, GG. I tak jest. Zrobię El Primo, witam w 25 rangę. Więc to tyle w tym odcinku. Zostawcie subika i łapeczkę do góry. Widzimy się już w następnym odcinku. Pa, pa!